Ostatnio żona sprzedała mi pewną myśl. Życie jest jak trytytka. Nie cofniesz. Zapraszam na pierwsze wrażenia z użytkowania nowego MacBooka Pro 14-calowego z procesorem M1 Pro. Moi drodzy, zanim przejdziemy do faktycznego materiału, pozwólcie, że nakreślę Wam mój sposób korzystania z komputera. Korzystam z komputera od, nie wiem, 30 lat, 30 paru lat. Ja jestem przyzwyczajony do takiego sposobu korzystania stacjonarnego, a tym bardziej na przełomie ostatnich 4 lat, gdzie moja praca w głównej mierze odbywa się w domu poprzez pracę zdalną. Ja mimo wszystko jestem przyzwyczajony do pracy na komputerze stacjonarnym i owszem, posiadam komputer, o którym zresztą przygotuję na pewno dla Was materiał rok od momentu przesiadki na procesor M1 w MacBooku Pro. Natomiast MacBook służy mi bardziej jako urządzenie opcjonalne, a nie urządzenie główne. I tutaj chciałbym, żebyśmy już na wstępie zaznaczyli, że jest to materiał z perspektywy takiej, a nie innej osoby, bo jeżeli na przykład MacBook, tak jak na przykład u Michała Pisarskiego, jest głównym narzędziem do pracy i głównym komputerem, no to wiadomo, że perspektywa patrzenia na urządzenie, o którym dzisiaj będziemy mówić, będzie trochę inna. Dlatego zaznaczam, że głównym narzędziem do pracy 90% czasu spędzam przed tym oto iMaciem Pro, na którego już z perspektywy ostatnich lat czekam na jakąś nowszą wersję, która mam nadzieję, że w przyszłym roku się pojawi. A MacBook jest tym urządzeniem opcjonalnym. I tak jestem świadomy, że kupując w zeszłym roku MacBooka Pro wiedziałem, na co się pisze. Wiedziałem, że w tym roku wyjdą nowe procesory, wiedziałem, że wyjdą nowe MacBooki i absolutnie nie żałuję tego zakupu, choć trzeba zaznaczyć, że M1 Pro zrobił na mnie, nie powiem, że piorunujące wrażenie, ale niezłe. No i jeszcze na wstępie zaznaczę, że dzisiejszy odcinek ma swojego sponsora. Oczywiście o sponsorze będzie pod koniec dzisiejszego materiału, rzecz jasna na timeline zaznaczę, gdzie jest fragment sponsorowany, żeby być względem Was fair. A teraz przejdźmy już do rzeczy. Nowy MacBook Pro, jak wszystkie dotychczasowe komputery od Apple, przychodzi do nas ładnie zapakowany. Rzecz jasna, poza gwoździem dzisiejszego odcinka, czyli MacBookiem, mamy kabel zasilający, mamy zasilacz, aż się łezka kręci wokół, że jeszcze Apple dodaje jakieś ładowarki. Zasilacz trochę odbiega od tego, które mam w swoim MacBooku. W moim MacBooku mam 61W zasilacz, w tym przypadku mamy 67W. Sama bateria również uległa pewnym zmianom. 58,2 Wh w MacBooku z M1 versus 70 Wh w modelu M1 Pro. Jakie ma to przełożenie na ogniwo?
Zaskakujące, ale do samej baterii przejdziemy za chwilę. Przechodząc do szeroko pojętego designu. Urządzenie może się podobać, mam wrażenie, że swoją stylistyką mocno nawiązuje do tych MacBooków jeszcze przed rokiem 2016, kiedy Touch Bar nie był innowacją, nie był czymś, co miało zdefiniować na nowo rynek laptopów. A jak się okazuje, po 5 latach nie zdefiniował i wręcz przeciwnie, w tegorocznych MacBookach ten feature został zabrany. Wiecie, taka trochę polityka. Zabierzmy w roku 2016 porty, z których użytkownicy profesjonalni korzystali, damy touchbara, do którego i tak podejrzewamy, że większość osób się jakoś za bardzo nie przyzwyczaiła, a potem po 5 latach zabierzmy touchbara i wróćmy do tego, sprzedając to jako innowację. Na ten moment w MacBooku Pro, poza rzecz jasna portami USB-C Thunderbolt 4, dostajemy również złącze MagSafe, ukochane przeze mnie, brakowało mi tego niesamowicie. Mamy złącze na karty pamięci oraz mamy złącze HDMI. Wiecie, z tymi portami to jest trochę tak, jakby małemu bratusiowi jakieś 30 lat temu ktoś z przedszkola podpieprzył bamboszki z woreczkiem. I nagle po 30 latach puka do mnie do domu i mówi: proszę, twoje bamboszki. Na chuj one. No i mniej więcej tak samo to widzę z portami. 5 lat temu Apple wymusiło na użytkownikach zmianę sposobu korzystania z MacBooków Pro, zachęcając do zakupu przejściówek, zachęcając do zakupu jakichś innych ładowarek, jakichś innych kabli i nagle po 5 latach znowu wracamy do tego, co było kilka lat temu. Rzecz jasna poprawione głośniki, te faktycznie grają lepiej w porównaniu z procesorem M1. Mamy trochę inną, a w dalszym ciągu tę samą klawiaturę, w sensie podczas korzystania z klawiatury czy na gładziku korzystało mi się praktycznie tak samo, tak jak na dotychczasowym MacBooku Pro, więc jakichś drastycznych różnic może nie widzę, ale wiecie, cała otoczka, zmiany wyglądu, zmiany designu daje jakby do myślenia, że jest to inny komputer. No, trochę jest, trochę nie. Okej, MacBook prezentuje się naprawdę dobrze. Urządzenie jest nieznacznie większe od 13-calowego modelu, jest trochę niższe, szersze, grubsze i o 1/5 kilograma cięższe. I to ewidentnie podczas trzymania jednego i drugiego laptopa jest odczuwalne. Natomiast z tym MacBookiem jest trochę tak jak z nowo poznaną kobietą. Piękna, seksowna, z kobiecymi kształtami, śliczną buźką, świetnie się dogadujecie, a tu chuj i na dodatek trochę większy od twojego. Trochę boli. Rzecz jasna mówimy tutaj o notchu. W momencie, kiedy oglądałem prezentację w pierwszych sekundach miałem wrażenie, że wow, fajnie, w nowym MacBooku będziemy mieli Face ID na wzór iPadów Pro, czy chociażby iPhone'ów. Kropka. I owszem, kamera poprawiła się z 720p na 1080p, ale wiecie, 1080p jako kamera do selfie w 2021 roku w komputerze za niemałe pieniądze, inni producenci byli w stanie jakoś to w ładny sposób zamaskować, tak żeby jakoś to wyglądało. Jasne, możemy to zamaskować, jasne, nie musimy tego oglądać i bardzo dobrze. Natomiast sam fakt posiadania tego czegoś w ekranie, no nie napawa optymizmem. Przechodząc do samego ekranu, ten jest fantastyczny. Ok, można byłoby oczekiwać ekranu OLEDowego, no ale w przypadku Apple'a wówczas cena laptopa musiałaby podskoczyć dwukrotnie. Jest bardzo dobry. Technologia mini LED, przekątna 14 cali, rozdzielczość 3024 na 1964, jasność typowa na poziomie 1000 nitów oraz szczytowa sięgająca aż 1600. A zestawiając je z jasnością na poziomie 500 nitów w MacBooku Pro, jest to mocno odczuwalne w jaśniejsze dni. Dodatkowo ekran jest ProMotion, czyli ten adaptacyjny tryb 120 Hz, który znamy chociażby w tegorocznych iPhone'ach. Co do samej specyfikacji, MacBook 14-calowy jest dostępny w wielu konfiguracjach. Ja rzecz jasna podczas zestawienia i pokazania różnic pomiędzy M1 a M1 Pro pokażę, o którym modelu mówię, natomiast jest to ta wersja bazowa, a samych procesorów, jeżeli chodzi o 14, mamy sporo. Zatem tych konfiguracji jest sporo, a mając na uwadze fakt, że wiem, jakie są różnice pomiędzy podstawowym M1 Pro a M1, nie wyobrażam sobie, co użytkownicy M1 Max muszą czuć, mając tę najbardziej dokoksowaną wersję. Sama bateria, mimo iż na papierze jest ewidentnie większa od modelu M1, nie ma to absolutnie żadnego przełożenia na praktykę, wręcz działa to w drugą stronę. Procesor M1 w zeszłorocznym MacBooku Pro daje sobie lepiej radę niż tegoroczny M1 Pro w 14. Mam wrażenie, że jest to różnica coś około półtorej, dwie godzinki na rzecz M1. Wszystko to wynika po pierwsze ze znacznie mniejszej wydajności, czyli te rdzenia graficzne, ten procesor nie jest tak wyżyłowany jak M1. Dodatkowo te temperatury też jakby na M1 były trochę niższe o te 2-3 dodatkowe stopnie. No i co ostatecznie ma przełożenie na to, że M1 wypada, jeżeli chodzi o baterię, moim zdaniem po prostu lepiej. No i przejdźmy teraz do ceny. Podstawowy MacBook Pro z procesorem M1 to wydatek około 6600 zł. Mój model był trochę droższy, ponieważ wiedziałem, że nie kupuję go na rok, wiedziałem, że go kupię na parę lat, więc wydałem na niego około 10 tysięcy złotych. No ale podstawka 6600. M1 Pro w podstawie kosztuje 10 700 zł. I teraz pytanie, czy według Was, patrząc na te różnice w benchmarkach, ten wygląd, te zmiany konstrukcyjne, ekran, czy według Was warto jest dopłacać aż 5000 zł? Odpowiedź nie jest oczywista, ponieważ z jednej strony mam wrażenie, że wielu osobom taka wydajność i to, co oferuje MacBook Pro na ten moment nie będzie aż tak potrzebne i moim zdaniem w zupełności M1 im wystarczy. Ja jestem tego doskonałym przykładem, gdzie tak jak mówię, głównie korzystam z komputera stacjonarnego. Natomiast gdybym nie korzystał z komputera stacjonarnego, a robiłbym to, co robił, najprawdopodobniej zdecydowałbym się na jakąś mocniejszą wersję, być może najmocniejszą wersję 14-calowej z M1 Max. Ale będąc świadomym użytkownikiem i wiedząc, do czego dany komputer ma Ci służyć, mam wrażenie, że kupowanie za ponad 10 tysięcy złotych MacBooka Pro z nowymi procesorami M1 Pro łamane na M1 Pro Max, to mniej więcej wyglądałoby tak. Ej, rzuć kluczyki do Lamborghini. Promocje są w Lidlu. Więc musicie być świadomi, do czego dany komputer będzie Wam służyć. I ja jako osoba, która w jakimś tam stopniu uważa się za zaawansowanego użytkownika, osobiście nie zdecydowałbym się na zakup tego urządzenia, biorąc pod uwagę posiadanie modelu stacjonarnego. Natomiast gdyby, tak jak w przypadku Michała, MacBook miał być głównym urządzeniem do pracy poprzez podłączenie pod monitor, na pewno wybrałbym jakąś mocniejszą wersję z procesorem M1 Max. Poza tym chcę być względem Was fair, no i mówię otwarcie, MacBook w głównej mierze jako urządzenie opcjonalne służy mi do konsumpcji treści, do wystawiania faktur, do rzeczy nie aż tak zaawansowanych i może nie aż tak często na nim montuję, jak chociażby na iMacu. MacBook nie zawsze służy mi do pracy. Oczywiście surfuję nim po internecie, załatwiam sprawy finansowe, załatwiam sprawy firmowe, czy jak czas pozwoli, dużo konsumuję treści z internetu oraz oglądam filmów. O ile jakiś dostawca usług streamingowych nie zapomniał o naszym miodem i cebulką płynącym kraju. Dlatego niezmiernie cieszę się, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest PureVPN, z których to usług zacząłem od niedawna korzystać. Dla niewtajemniczonych usługa VPN daje nam możliwość zachowania całkowitej ochrony i anonimowości w sieci z bazą ponad 3 milionów użytkowników z dostępem do ponad 6500 serwerów na całym świecie. Zapewnia ochronę na wielu platformach dzięki łatwym w obsłudze i wygodnym aplikacjom Obsługuje 10 logowań naraz, więc może chronić całą rodzinę plus kilka urządzeń. Jest to jedno rozwiązanie, które pomaga zachować bezpieczeństwo i anonimowość podczas różnych aktywności w sieci, zakupów, oglądania filmów czy grania w gry. O usługach streamingowych firm, którym nie spieszno do naszego kraju, nie będę przypominać, bo po co? Usługa zapewnia dostęp do dedykowanego IP z 7 różnych krajów, a na Black Friday PureVPN przygotowało specjalną promocję dla widzów mojego kanału, gdzie widzowie mają aż 82% zniżki na dwuletni plan, a z kodem nieantyfan dodatkowe jeszcze 10%. Krótko mówiąc, miesięcznie sprawdziłem, wychodzi to 7 zł, a w dobie cały czas rosnącej inflacji 7 zł to 7 zł. Szczegóły dotyczące promocji pozostawiam Wam na górze w opisie pod tym materiałem. I cóż, moi drodzy, jeżeli chodzi o MacBooka 14-calowego, jest to świetne urządzenie. Urządzenie, które bezapelacyjnie dla zaawansowanych użytkowników, użytkowników, którym szybko zakup takiego urządzenia się zwróci, będzie świetny. Tym bardziej, jeżeli lubisz środowisko macOS, tym bardziej, jeżeli jesteś przyzwyczajony do Maca. Dla osób zajmujących się montażem, dla osób zajmujących się fotografią, obróbką audio, osób zajmujących się programowaniem, mam wrażenie, że to urządzenie będzie dla nich świetne. Natomiast dla osób pracujących w głównej mierze stacjonarnie, dla osób, dla których MacBook jest urządzeniem opcjonalnym, urządzeniem do konsumpcji treści, no to krótko mówiąc mam wrażenie, że będą to pieniążki i to niemałe, wyrzucone w błoto. Więc to, czy polecam, jest zależne od tego, do czego ten komputer ma Ci służyć. Moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. My widzimy się lada dzień na pewno. Tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. Pozdrawiam. Pisarski style. See ya.